Pedofilia w Kościele katolickim. No temat po prostu bardzo gorący, niesamowicie. Czasami mam wrażenie, że na ten temat wypowiadają się najczęściej osoby, które w ogóle nie mają z Kościołem katolickim nic wspólnego, bo już nie chodzi mi o hierarchię kościelną, ale w ogóle nie mają z Kościołem katolickim nic wspólnego. Ja powiem, bo wiele osób pytało mnie, co na ten temat myślę. Często jest też tak, że świadkowie Jehowy po prostu biorą i nie wiem, posługują się tym tematem, żeby zobrzydzić hierarchię kościelną, żeby zdyskryminować i tak dalej. Moi drodzy, problem z pedofilią to w ogóle nie jest w Kościele katolickim, tylko problem jest w ogóle z pedofilią. Bo jeżeli weźmiemy dane statystyczne, to w danych statystycznych dotyczących pedofilii weźmiemy sobie i zobaczymy, że na 1400 pedofilów jeden jest księdzem. Także problem pedofilii jest problemem ogólnym. I należy walczyć z problemem pedofilii, a nie z problemem pedofilii w kościele. Bo jeżeli się wykluczy pedofilię w ogóle, no to nie będzie jej w kościele, no prosta sprawa. I tak dalej. <clears throat> Teraz bardzo prosto chciałbym powiedzieć. No dzisiaj było głosowanie na temat zaostrzenia ustawy dotyczącej karalności za pedofilię. No weźcie wszyscy sobie zajrzyjcie, jakie były wyniki tego głosowania. Kto był przeciwny? Zobaczcie, jak głosowali posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Zobaczcie, jak głosowali posłowie Platformy. Się okazuje, że wśród posłów Platformy to najmniejszą grupę stanowili ci, którzy byli za zaostrzeniem tej ustawy. Troszkę większą, bo tam 30 parę osób bodajże, 20 coś głosowało na zaostrzenie, 30 coś przeciwnych było, a chyba, jeżeli się nie mylę, 67 w ogóle się wstrzymało od głosowania, nie? No to doskonale wiemy, komu na tym nie zależy, tak? Kto uderza w Kościół, w hierarchię kościelną, wypowiedzi Tuska i tak dalej. Ja powiem tak, pedofilię należy zwalczać przede wszystkim w każdej grupie społecznej. I no nie może być tak, że wali się centralnie, nie wiem, w hierarchów kościelnych, gdzie de facto może tak jak powiedziałem, na 1400 pedofilów jeden jest księdzem, a tymczasem wygasza się sprawę Polańskiego, a tymczasem widzimy jakiegoś tam posła z Platformy, bodajże z Gniezna, który też miał sprawy o pedofilię i tak dalej, też to się próbuje zaciszyć. Bierze się w ogóle, wycisza Biedronia, co on robił, kiedy był burmistrzem, załóżmy, Słupska, nie? Bo to są rzeczy nieważne. No wiecie co, tak naprawdę no nie wierzę w to, żeby tym ludziom, którzy chcą walczyć z pedofilią i walą centralnie w Kościół katolicki, zależało na dobru Kościoła katolickiego.
Bo na pewno tak nie jest. Natomiast jeżeli miałbym się wypowiedzieć w ogóle na temat kwestii związanych, jak ukrócić w ogóle pedofilię w Kościele katolickim, to metoda jest bardzo prosta. Metoda jest bardzo prosta. Po pierwsze, jeżeli była sytuacja tego typu, że był ksiądz i był biskup, pod którego ten ksiądz podlegał, i ten biskup nic na ten temat nie wiedział, należy sądzić księdza. Jeżeli była sytuacja, że ten biskup wiedział i tego księdza ukarał i zgłosił, dalej należy sądzić księdza, a nie biskupa na przykład. Dlatego, że biskup wywiązał się z tego, co powinien. No ale jeżeli jest sytuacja, że ksiądz coś robił, biskup wiedział, tego nie zgłosił, natomiast przenosił albo ukrywał, albo zamiatał pod dywan, to należy sądzić i księdza, i biskupa. Prosta piłka. To jest bardzo proste rozwiązanie. Jeszcze ja tak uczciwie powiem, no tak naprawdę hierarchia kościelna sobie sama bat na siebie wykręciła, moi drodzy. Dlaczego? Dlatego, że po prostu przez szereg lat pewne rzeczy zamiatała pod dywan. Już tam pomijam kwestie, czy księża byli niektórzy w UB, czy nie byli, czy biskupi byli, czy nie byli, bo to już jest oddzielny temat w ogóle. Czy ktoś tam był pedofilem, czy nie był pedofilem, to też jest już oddzielny temat. Natomiast zamiatali to pod dywan, że w tej chwili jest sytuacja taka, że jeżeli nawet niewinnego księdza oskarżono by o pedofilię, to hierarchia kościelna nie ma możliwości bronienia go, bo w dużej mierze nikt im nie uwierzy. I dlatego, że część hierarchów kościelnych żyła w nieprawdzie, no to teraz ma po prostu swoisty kompot, tak to nazwijmy. Natomiast no, staram się wystrzegać ludzi, którzy zaczynają gadać, że wszyscy księża to są pedofile. To tylko idiota tak mówi. Mówić, że wszyscy księża są pedofile, to tak samo jakby ktoś powiedział, że wszystkie kobiety to prostytutki, a wszyscy, którzy, nie wiem, wyszli z więzienia, to są złodzieje czy mordercy. No nie, to też tak do końca nie jest. Też tak do końca nie jest. Bo czasami skażą człowieka niewinnego, czego przykładów było już wiele. Także dyskutujmy na temat zwalczania pedofilii w ogóle, a nie zajmujmy się marginesem hierarchii kościelnej. To jest pierwsza rzecz. A druga, ja powiem taki bardzo prosty przykład. Jeżeli fakt, bo ktoś tam powie, że o Jezu, przez problem pedofilii odszedł on od kościoła. Powiem tak, jeżeli ktoś, tak naprawdę, moi drodzy, jeżeli taka informacja, że ksiądz przestał być pasterzem, a zaczął być pastuchem, doprowadza mnie do utraty wiary, to znaczy, że ja tej wiary nigdy w ogóle w życiu nie miałem.